Eee.
Heal me. Heal you noob.
<laughs> Nie działa. No dobra, spróbujemy odpocząć.
Eee. On tylko minę. Eee.
Śliski umarł już w pierwszej minucie podróży.
Wiem, że tak będzie. To tylko dziesięć H P.
Memorize spells. Co chwilę trzeba memorizować?
Przetrwa najsilniejszy.
A nie, dobra, są.
Chyba nie musisz, bo już są, nie?
Okej. Scribe scrolls. Huh. Your party needs to rest. Rest. Will your healers heal the party? Yes. O, jest, wrócił do nas.
Podniósł się.
O, trzydzieści godzin śpią.
<laughs> Retrius Geekus uleczył wszystkich.
Pięknie.
Dobrze jest.
Tylko że teraz jakby czaru nie ma tego leczenia yy, ran chyba. Kliknij mu prawym na ten Ankh.
Nie no, has gained.
Aha, game, dobra. Ja myślałem, że jak użył przy spaniu, to...
Odpoczął wystarczająco, żeby mieć.
Hmm.
Preferences. Nie, gdzie się zapisywało?
Game options.
Dobra, save. Yes. <laughs>
No. Pierwsza eskapada za nami.
Śliski zginął prawie.
To bo wziąłeś mnie na tanka, ja nie jestem na tankiem.
No bo miałeś być fighter. Ale nie wyszło. O kurczę, tam coś jest.
Eee, to jest chyba właśnie płyta naciskowa. Spokojnie, jak podejdziesz, to będziesz ją miał na pierwszym planie po prostu.
Drzwi się zamkną za mną.
Weź połóż na niej kamień.
A jak mnie drzwi przygniotą i umrę?
To nie te czasy, nie te czasy, spokojnie.
Nie trafiłem.
Chyba mu już bliżej.
Drzwi się zamknęły, już tam nie wrócę.
Patrz, a tam masz kamień. Nie, starczy na nią coś położyć.
Aha, siebie. Dobra, wolę zamknąć, nie wiadomo jakie zło tam się czai. Chociaż jakbym zostawił otwarte. O.
To nie, może drugi kamień? Już nie pamiętam, jak to działa dokładnie.
Hmm.
O. Na razie kamień.
O kurczę.
Poszedł.
<laughs> Przywalił.
Na razie kamyczku. Ej no, chcę mój kamień.
Poleciał, kurde.
Szczęśliwy kamień śliskiego. <laughs>
Szczęśliwy, że prawie go zabili. No, tam masz racje żywnościowe. Już nie wiem, czy one są tutaj odpowiednikiem health packów, czy co. Ale też są fajne.
Mhm.
Hmm. Hmm, hmm.
Tylko że ja tu źle idę.
O. Takie coś powinienem bardziej zrobić.
No.
A.
Daj mi.
Nie.
O, bagienne ziele.
<laughs> Owszem.
Ech.
Dobra. Rozejrzyjmy się.
Nie mogę z tych skacowanych drzwi.
<laughs>
Avanti.
Ja to ciekawe, jak do nich podejdziesz, to wyglądają zupełnie inaczej.
No właśnie.
To przez oświetlenie.
Mhm.
Też, też może to właśnie o to chodzi, że z daleka patrzysz i tutaj tak, wiesz, graficy chcieli zasymulować, że pół mroku, no to czy padają figle. A jak podejdziesz bliżej,
Mm, jest straszno.
no mówię, to ma taki swój klimacik.
No. Pu, pu.
Następne drzwi.
To była kropla.
Płe, płe. Śmiało.
Nie.
O, coś łazi.
Znowu nóżki widziałem.
Mhm.
Spoko, jestem z tyłu, teraz. U!
O, tam też coś się...
Coś było za tobą. Coś było za tobą.
Nie, to było po prawej. Po prawej to jest.
O kurcze, o kurczątko.
I to tym razem nie są e, koboldy.
Mm. Chociaż tamte koboldy wyglądały dosyć zabawnie. O kurcze, tam też mrok.
No takie, takie jakieś niedźwiadki. U, u, oj, uwaga.
Chodź tu.
No.
O, uciekło.
No i za niego. O.
O, ten Duna.
Jeny.
Oj.
O fuj.
Papam, papam, pum, ptyż.
Ty, to wygląda jak, to wygląda jak ten klocek z oczkami.
Can't reach. Yeah, ale go załatwiliśmy. O, następny. Nikogo nie oszczędzać. Ptyż, ptyż.
No w sumie w kanale jesteśmy, no to ożywione klocki to w sumie sensowne.
To są jakieś pijawy. Dobra.
Chyba już.
Tylko tutaj co jest? Boję się.
Skacowane drzwi.
Chociaż za daleko teoretycznie nie powinienem mógł móc iść, jeśli ta mapa moja jest prawidłowa.
Coś słyszało.
No dobra, moja mapa jest zupełnie nieprawidłowa. Ten tunel jest za długi.
Śmiało.
Nie.
One question dead.
Musiałem przesunąć mój korytarz.
To nie ta gra.
O!
Coś tam było?
Nie wiem, coś słyszałem takie.
No właśnie, tak jest.
O, jest wajcha.
Mhm. <laughs> Moja mapa jest nieprawidłowa już. Eee. A tutaj koniec. Coś tu syczy.
O, jest taki dźwięk jakby taki elektryczny?
Mówiłem.
Ej, no coś tu syczy, boję się.
Za drzwiami pewnie.
No super.
Z tyłu do tobą.
Nie.
Dobra, otwieraj, fajchuj. W trzecim razie.
Czekaj, rysuję mapę. To nie takie proste lewą ręką.
To na razie chyba nic nie pełznie.
Dałem się tych drzwi.
O, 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 o,
O, o.
O kurde!
o, o, ale, ale idzie stado. O, patrz, podchodzą.
O matko. E, Śliskiego dawaj naprzód.
O. Maciej swoim buzdyganem.
To jest buzdygan rozkoszy.
Ej, to gdzie ty rzucasz? No.
<laughs> Ja sobie wyobrażam tę sytuację. Walczysz, tak podnosi za każdym razem tych śledziki. Przepraszam.
<laughs>
Przepraszam. Cudowne.
Ale tych sztyletów to coraz więcej jest.
Dobra, dobra.
Kurczę, straszysz mnie miską.
Hmm.
Myślałem, że to jakiś dźwięk jest straszliwy. Dobra. Może się przydać. Dobra, wracamy do drzwi. Dwa, trzy.
Hmm, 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 hmm.
Ej, nie ten guzik.
Chodź do tych drzwi.
Kurczę, ile tu jest rozwidleń? <laughs>
Tak.
No właśnie. Hmm.
Hmm, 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 hmm.
No dobra.
Na takie duże miasto jak Waterdeep, to tych domów podłączonych do kanalizacji niewiele.
O.
Na razie tylko dwie rury żeśmy znaleźli.
Dobra. Tutaj rysuję drzwi, że są. A tutaj też jest płyta naciskowa. Dobra. Jeśli jest tu coś strasznego, niech się schowa.
Nie schowa się za tobą.
No właśnie nie, bo zamykam drzwi. Hmm.
A. Śliski, poproszę o kamień. O, to żeś rzucił. Ej, no. Czy ty nie umiesz rzucać?
Przestań mnie ośmieszać.
E. O!
O, teraz złapało.
Działa.
To jest.
<clears throat> Czyli dobrze pamiętałem.
Ale tam nie może nic być za dużo, bo mi się mapa nie zgadza.
O! O, ktoś level dostał.
Retrius Geekus.
O pięknie, no. Jestem potężnym magiem.
Ty, ale to ciekawe, przecież nic nie zostało zabite.
Klerykiem. Myślę, że za każdy pokój się dostaje jakiś troszkę expa.
On i leczył, i buzdyganił.
O. Mhm.
No i bo w sumie tutaj yy, przy zabijaniu przeciwników, no to nie było żadnej informacji, że expa zdobyłeś.
Moja mapa się nie zgadza. I to tak zupełnie. Powinniśmy trafić na korytarz. I na ścianę.
Z prawej strony było. A nie, to moje słuchawki.
Nie strasz.
<laughs> To moje słuchawki.
Tu powinien być korytarz zamknięty. I tak też jest. Hmm. Aha! Jest. <laughs> O nie. Rzucaj. Bum.
Widzisz, jak jednego ściochałem?
Ownet. No.
Hopcz, hopcz.
O kurczę.
Trąbkę to się zgubił.
Yy, to jest strzałka. A, bo ty wpadłeś w dziurę.
Nie, no nie wpadłem.
Do nosa mu wsadź.
No raczej tak, bo masz nad głową ten, jak się cofniesz, to masz ten.
No ale ja nie wpadłem, ja idę po prostej linii.
Widzisz? Aha, to może z poziomu wyżej da się wpaść w dziurę.
Może. O, tu trzeba jeść co jakiś czas? What?
A co napisali, że... Ejo, jest food.
Tu jest...
Fakt.
Jedzenie spada.
Może im chodzi o stopy.
Dobra.
Pisownia by się nie
Stópki nam bolą.
Zobaczymy.
zgadzała.
Nieważne, może tacy zagraniczni. Studia jakieś takie zagraniczne i masa
Zobaczymy.
No,
stóp się zrobi co jakiś czas.
O, ma więcej.
Westwood is Strategy Games.
Dobra. Cure.
Protect. Protego!
No teraz to jest niezła ilość czarów.
Dobra, tu jeszcze nic nie ma.
Ciorów.
Później sobie odpoczniemy. Dobra. Aczkolwiek to mi się nie zgadza. Na West. Yy, to też mi się nie zgadza.
Że to jest jak w tym, w Lovecrafcie miasto Ryle. Że wiesz, tam
O.
ten, były niewłaściwe kąty w tym mieście.
No. Widziałem, jak lecą moje te...
Cyklopowa architektura.
O.
Ej, no, ale to mi się zupełnie nie zgadza.
O, tu tam strzałka była.
Eee, moja mapa jest beznadziejna.
Klikać czasami tak. Coś jęczyć. O.
A, to te. No to te wydają takie dźwięki.
Był jeszcze jeden, widziałem go.
No jest... O.
Z pięści. <laughs> Ale będziemy rzucać. Dobra. Retriosie.
Tak, mój drogi?
Ulecz się. Ulecz się.
Piu, piu.
No dobra, to wszystko. <laughs> Hmm.
Strzałkę zabierz. Daj mi strzałkę.
I guzik.
Masz strzałkę.
Teraz jeszcze włóczywo.
Może się gdzieś po drodze łuk trafi.
Nic się nie stało. Hmm.
Tylko robi...
Mhm. Jak ty tego nie trafiasz? A już chyba wiem. Dobra. To jest tak zwana zagadka. I co, idziemy?
Uuu. Yy, znam na to odpowiedź. Wpisz dupa.
Nie, to jest dziwne.
Nie, serio, tutaj chyba cokolwiek wpiszesz, to wejdzie.
Mm, okej.
<laughs>
Najpierw dupa.
Naleśnik.
No.
Okej.
Klucz.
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 Czy to jest tak zwany poziom drugi?
No właściwie to poziom minus coś tam, bo zlazłeś na dół.
Mm.
Klucz.
Głębsza piwnica.
Ha, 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 ha.
Klucz.
To ciekawe.
Czekaj, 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 to jest podpucha.
Klucz.
Klucz, tam masz dziurkę od klucza, to za łatwo. To na pewno coś tutaj jest, jakaś podpucha, pułapka.
Ale czy byśmy tego nie zrobili? Musimy to zrobić.
No w sumie racja.
Tak scenariusz pragnie. Też jest.
Tylko że są troje drzwi.
No jest. Zrób te, które są nielogiczne.
Patrz.
Na prawo idziemy. Jakem prawacy.
Mhm.
Jest lewo.
Chłop co politykę wsadza.
Jest lewo. My idziemy na lewo.
Przez.
Moje włoski są czarne.
Stop it, Ron. Stop.
Centrum to na łatwiznę. Avanti.
Centrum.
Idźżesz.
Ragazzi di Bura.
Idźżesz.
Dobra, oznaczyłem sobie wszystkie drzwi. Mm. Idźmy na wschód, tam musi być jakaś cywilizacja.
Proszę front.
Prawdopodobnie cywilizacja koboldów albo kana- kanałowych wielkich.
Mm. O,
To nasza dziura.
zużyłeś klacz.
No właśnie, dlaczego?
No.
Chyba że można go wziąć.
Nie. Nie.
Pytanie, czy się da nad tą... O, jammed.
Jamet.
Ty, ale chyba można ogarnąć dziurki od klucza tymi wytrychami.
No, do przodu.
No właśnie.
Mamy dwa. Dobra, zrób tutaj na razie coś. Skoro jest jams, to znaczy, że się nie zamknie.
Mhm.
I teraz w prawo. Nie mamy wyboru. Nie do przodu, w prawo.
Dobra. Poczekaj, zaznaczę sobie dziurę.
Tutaj pewnie będzie jakiś mechanizm, który ją zamknie, no bo kołków
Może ta wajcha.
Mhm.
na pewno nie ma w tej grze.
Może ta wajcha.
Dobra, na południe jeden.
Łajcha, łajcha, łajcha.
Ojcze.
Jest dziura zamknięta. Nice. A tu są brama dalej? Schodki znaczy się? Ha, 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 ha.
Ubierz nas.
Ubierz nas.
Hmm.
Uuu. Dobra.
Panie, mi się chce iść do przodu.
Oj, spoko, ja to rysuję, ziomek.
Panie, panu zawsze się chce, jak mnie się chce.
Dobra.
Na północ. Teraz jesteśmy chyba na tej dziurce, nie? Czy kawałek dalej? Chyba jeden dalej. Dobra, śliski, przydaj się na coś. A nie możesz, no nieważne.
Nie mam.
<laughs> Podsumował chłopa.
Jest!
Wow!
Nice.
To było zacne.
Dobra. Ale tu dziur.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Kamień. No nie, może nie.
Nie wiem, czy się opłaca go brać.
No nie wiesz, nie wiesz. No tutaj idziemy, no trudno.
Hmm. Hmm, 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 hmm.
Dziubuś. Py, pypeć.
Tak?
Nacisk walec. Mm.
Ej, to nie tak miało być. <laughs> Kurczę. Okej. Hmm, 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 hmm. Okej. Czyli to lepiej, żeby tam zostało. Aha.
O, czyli przemienna dziurka.
Mhm.
O, tam było więcej miejsca.
Uuu.
Wsadź pułapkę tam. Lewo.
Byś wszędzie tylko łapy pchał.
Movement.
Tu.
O kurczę. No właśnie, ty byś wszędzie łapy pchał.
Jakby tam kamienia wrzucić.
Moja mapa, mimo że jest dokładna, nie jest dokładna. Właśnie się nachodzi na siebie.
Jakby ognie tam wziąć.
Dobra, ta jest moja.
Masz jakiegoś fireballa?
Mam tylko magiczny pocisk, przepraszam.
Będziesz kogoś pociskać. Z kogoś.
<laughs> Mogę, owszem.
Slimy.
Ej, co jest?
Taki labirynt. Z prawej, z tyłu, prawej z tyłu. Co tam było?
Gdzie?
Tam była na ścianie, była taka jakby wyrwana.
Z kontekstu?
Jest tylko slimy.
Nie, właśnie na gołej ścianie była jakby taka inna. O, o tam w prawej.
Uuu. Retrius Geekus to dostaje. Ach, klucz do złodzieja.
U, co, co się dzieje?
No dobra, coś mi tu nie pasuje generalnie.
Jasny gwint, chłop co się drze.
Dobra. Dziękuję. Ej, spadłem.
Oj, wpadłeś do dziury.
A,
O, jest jakaś flaszka na pocieszenie.
o, flaszkę, flaszkę.
Potion.
A, Potion of Healing i w tradycyjnym niebieskim kolorze.
Wiadomo co.
Tak, żeby się nie pomyliło.
Ej, ale kurczę, nie szedłem na dziurę.
To dziura szła na ciebie.
Przynajmniej mi się nie... Przynajmniej mi się nie wydaje. Going up.
Going up.
No dobra, wiem gdzie jestem mniej więcej.
Going up?
Up and down.
Musisz down.
I teraz wróciłem do początku. Ale fajnie.
Właśnie.
Ty, podoba mi się ta gra. <laughs> Fajne jest.
Mhm.
Abort spell. Abortuję to zaklęcie, dobra. Myślę, że warto się zastanowić nad sobą i odpocząć.